Cześć. Witam po długiej przerwie na moim kanale. Dużo osób pyta mnie, jak trenuję double. Dlatego dzisiaj taki krótki odcinek. Bardzo prosto i chyba oczywiście. Robię zegar, rzucając trzema lotkami do dubla i tyle. Aczkolwiek dotarło do mnie jedna ważna rzecz, że trzeba uczyć się cały czas techniki. Pracy łokciem, pracy nadgarstkiem przede wszystkim, bo nadgarstek właśnie robi całą robotę w locie lotki i później w celności. Ale najważniejsze jednak ta technika, żeby ona była naturalna, wypracowana i bez tego nadgarstka, bez powtarzalności ruchu ręką nic nie zrobimy. Możemy się bawić w darta, ale jeżeli chcemy jakieś wyniki osiągać, to jednak to musi iść naturalnie, bez zastanowienia, zawsze i tak samo. Ale przystępujemy do dubli. Robimy zegar, tylko zrobię ten zegar troszeczkę inaczej. Nie 1, 2, 3 i tak dalej, tylko 1, 18, dochodzimy do 20, kończymy na bólu. Miłego oglądania. Dwie jedynki weszły. Teraz osiemnastka. Nie ma żadnej. I lecimy dalej po kolei. Czwóreczka. Bardzo blisko, niestety nie ma. 13. Nie ma. Tak to bywa. 6. Jedna siedzi. 10. Nie ma. 15.
Trzecia już całkiem daleko. Ważne, że jak wypracujemy sobie ten ruch ręką, a przede mną jeszcze dużo czasu, to z celnością też przyjdzie czas. Dwójka jedna. Staram się cały czas właśnie tym nadgarstkiem do końca. 17. Nie ma. 3. Nie ma. 19. Nie ma. No akurat na filmiku będzie bardzo mała skuteczność, no ale trudno. Dwie siódemki. Nawet szesnastka raz nie wyszła. Ósemka. Też nie wyszła żadna. 11. Jedna tylko. 14. 9. Jedna weszła. 12. Nie ma żadnej.
5. Nie ma żadnej. 20. Też nie ma. Skuteczność bardzo słaba. Czerwonego też nie ma. Tak to mniej więcej wygląda właśnie ze skutecznością. Może jeszcze spróbujemy triple 20. Kwestia tego, że się zapomnę właśnie, nie mam jeszcze tego wypracowanego ruchu, to nie jestem zadowolony z rzutów. Stówka wpadła. Pójdziemy na dziewiętnastki, które ostatnio bardzo słabo idą. I tak szczęśliwie do filmu weszły 3. To osiemnastki jeszcze. Siedemnastki. To już było źle. Już mi poszła ręka do końca. I niestety szesnastki na koniec. Albo zakończymy piętnastkami. Ten nadgarstek ważny. I 15 na koniec. Także powtarzam. Ja teraz osobiście, nawet nie to, że mi nie zależy, bo pewno, że zależy, ale bardziej próbuję się skupić na tym, żeby wypracować tą technikę, ten nadgarstek na koniec. Jak Książka pisze, że tak powiem, to po widarterzy właśnie można sobie oglądać filmiki i u nich zawsze ten nadgarstek idzie aż tak do końca. Bardzo mi się to podoba i chcę też to wypracować. Kiedy pamiętam o tym, ta lotka mi nawet fajnie leci blisko celu, czy tam w cel trafiam. Także co? Tyle dzisiaj ode mnie. Przepraszam, że tak długo nie nagrywałem, ale dużo się teraz dzieje w moim życiu, w darcie. Trochę organizuję turnieje w Solparku, jeżdżę na turnieje i tyle no. Jak będę miał możliwość, nagram kolejny filmik, może coś innego, coś ciekawszego. Chociaż pomysły, najważniejsze to właśnie rzucać, rzucać, jeszcze raz rzucać. I ćwiczyć technikę. Tyle ode mnie. Pozdrawiam wszystkich. Dzięki, że oglądacie. Alleluja i do tarczy.